Nasz gość, pisarka gotowa na wszystko, znana już Państwu, Izabella Frączyk.
Halo, dobry wieczór, witam Panią serdecznie, witam Państwa.
Trzy egzemplarze Wszystko nie tak dwa dla słuchaczy i słuchaczek Radio Wieczoru Radia Zachód. W styczniu czekała Pani na okładkę, a jedenastego lutego ukazała się ta książka. Wydawnictwo Pruszyńskiej Spółka.
Ponieważ już pracujemy razem od siedmiu albo nawet już ośmiu lat, wydaliśmy razem szesnaście tytułów, więc, więc już możemy tutaj tak otwarcie mówić o takiej, takiej poważnej wierności.
Pisarstwem zajmuje się Pani od dwa tysiące dziewiątego roku, między innymi cykle Stajnia w Pieńkach, Śnieżna Grań oraz Kobiety z odzysku, a ostatnia Pani powieść Spełniony sen także spotkała się z gorącym przyjęciem czytelników. I ani chwili spokoju, bo śledziłam Panią na Facebooku, bo Pani w mediach społecznościowych jest bardzo zaangażowana. To radość wydawać taką książkę inną niż dotychczas.
Ale pewnie, że tak. Zresztą radość towarzyszy mi przy każdym wydaniu, przy każdej premierze. Zresztą dla mnie ta premiera, no nieraz słyszę takie pytanie, co ja czuję przy premierze. Przy premierze to właściwie to nic nie czuję. Dla mnie największe emocje pojawiają się w sytuacji, w momencie, kiedy otrzymuję okładkę właśnie. I to jest dla mnie takie, takie rzeczywiście strasznie, strasznie ważne i strasznie radosne. I takie to nie, tak, takie oczekiwanie, nie wiadomo co mi przyślą, nie wiadomo co to będzie, a czy będzie fajne, czy nie fajne, czy się spodoba. To jest jedna rzecz. A drugie taki, drugi taki moment to jest chwila, kiedy przychodzi kurier do domu i przynosi mi książki, egzemplarze autorskie. To zazwyczaj odbywa się na kilka dni przed premierą, taką oficjalną, kiedy książka już pojawia się w księgarniach. I ten kurier po prostu już tak z uśmiechem daje mi te książki, bo to ciągle ten sam przyjeżdża, więc już wie, czym ja się zajmuję. Ja mówi, no dobra, no to która już? Ja mówię, no szesnasta. <laughs> I ten moment, kiedy ja otwieram tą paczkę, oczywiście nie przy kurierze, i biorę do ręki ten pierwszy egzemplarz, taki, taki dziewiczy, papierowy, pachnący drukarnią, to jest, to jest właśnie ta premiera dla mnie. Natomiast to, że kilka dni później to już się tam w sprzedaży pojawi, to już jest takie, takie trochę mniej ważne.
W ubiegłym...
A czy inną niż wszystkie?
Mhm.
No to cóż, no, no książka Spełniony sen była no tak zainspirowana troszeczkę takim doświadczeniem pewnej kobiety, która zaatakowała mnie wręcz oczywiście tak w przenośni na stacji benzynowej i kazała mi się uczyć. Stąd się ten przydomek przyplątał tej pisarki gotowej na wszystko, ponieważ zatrudniłam się na stacji benzynowej. Natomiast do ostatniej mojej powieści, której premiera miała miejsce jedenastego lutego, czyli Wszystko nie tak dwa, to jest kontynuacja powieści Wszystko nie tak. No tutaj, tutaj też musiałam się uczyć wbrew pozorom. Może nie, nie wszystkiego, co tam się działo, ale na przykład musiałam się konsultować z nurkami, którzy którzy się pałają jakby takim poszukiwaniem osób, ciał w jeziorach, w zbiornikach wodnych, czy też zaginionych rzeczy, zaginionych przedmiotów, samochodów i tak dalej, więc to też było strasznie ciekawe.
Tydzień temu, kiedy zapowiadałam panią, powiedziałam, że to właśnie jest szesnasta książka Izabeli Frączyk i potem myślę, jejku, a jak się pomyliłam? I zaraz wieczorem po audycji weszłam do komputera i sprawdzałam i potem, uff, nie, <laughs> szesnasta, szesnasta.
Ale ja też się już mylę, pani redaktor, to ja już to byłaby pani rozgrzeszona, ponieważ mnie też już się myli i ja już nawet y, tak na Facebooku powiedziałam, że to moje siedemnaste dziecko, ale jeżeli do tego dodamy, dodamy zbiór felietonów y, Świat według Ciumka oraz Tornado, to już rzeczywiście siedemnaste dziecko, natomiast jeżeli chodzi o opowieść, o taką grubą, konkretną książkę, to jednak no, to dziecko jest szesnaste.
To przyszło mi teraz głośno podziękować za felietony według Ciumka, ale to tylko tak na marginesie, bo nie oddam nikomu. I ta książka, <laughs> ta, ta książeczka nie jest absolutnie do wydania, jest moja tylko ci i ona moja. Porozmawiajmy o Wszystko nie tak dwa, bo Wszystko nie tak, ta pierwsza część w kolorze złota okładka, jak pamiętam, była,
Taka złoto-różowa bardziej.
w dwa tysiące osiemnastym roku się ukazała.
Mhm. We wrześniu.
I teraz Wszystko nie tak dwa. Niewiele recenzji jest, bo to jeszcze taka świeżyzna bardzo, ale w jednej z tych nielicznych przeczytałam, że Wszystko nie tak to doskonały przykład literatury terapeutycznej. Dlaczego?
Może dlatego inaczej odpowiem może w ten sposób, że ja mam takiego jednego czytelnika bardzo wiernego, pana, pana takiego emeryta już, i on twierdzi, że zawsze sobie zostawia moją książkę, a że często bywa w szpitalu, więc twierdzi, że zawsze sobie zostawia ją do szpitala, żeby się tam nie dołować, to sobie właśnie tą moją książkę będzie tam wtedy czytał. Więc to jest właśnie ta chyba ta terapeutyczna w jakiś sposób cecha moich książek. Poza tym wiem, że no, czytelnicy po niej jakby inaczej postrzegają świat, jakby powstają z kolan, bardziej się cieszą z życia i jakoś z tej takiej, tej ciemnej masy, która ich przytłacza, są w stanie jednak zobaczyć, że jest jaśniej, że da się lepiej, że, że, że nie ma tak w życiu tylko źle, a nawet jak jest źle, to potem będzie dobrze. Czyli, czyli jednak trochę optymizmu udaje mi się tchnąć w życie moich czytelników.
Kilka słów o bohaterkach, bo to znane czytelnikom z pierwszej części historii przyjaciółki Ewa i Monika i spotykają po latach Marzenę, dawno niewidzianą, która jest, no ho, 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 powiedzmy, kobieta zamożna, ze wszech miar doskonała, doskonałe życie, doskonały mąż, doskonałe dochody i wszystko po prostu wyjątkowe.
No wszystko wyjątkowe, tylko właśnie tak jak się okazuje nie do końca, ponieważ tu musimy troszeczkę zaspoilerować tą pierwszą część naszym słuchaczom, którzy nie czytali Wszystko nie tak. Otóż nasza główna bohaterka Ewa, pani architekt, jest um, przez całe życie jakby przygnębiona i właśnie um, tak jakby ta druga bohaterka, czyli Marzena, ta jej um, koleżanka ze studiów, która nie dość, że jest do niej bardzo podobna, ale jest jakby zdolniejsza, lepsza, wspanialsza, bogatsza i w ogóle ma wszystko super i wszystko się tak świetnie udaje, tymczasem tej naszej Ewie się tak za bardzo nie udaje. I teraz Ewa w pierwszej części zostaje przez pomyłkę zamiast Marzeny uprowadzona dla okupu. No się okazuje, że tutaj no tak był tak trochę porywacz oferma, marny detektyw, dwie przyjaciółki szukające miłości i tak dalej, więc to było bardzo nie tak. Natomiast w drugiej części pojawia się nam właśnie ta idealna Marzena, czy też nawet idealnie wykreowana w social mediach Marzena. Czyli tak jak na Facebooku, czy wszędzie na Instagramie, na Pinterestie mamy te wszystkie cudowności pokazane, natomiast nie mamy tego czegoś, co jest takie nie do końca do pokazania ludziom na zewnątrz. Więc okazuje się, że u tej naszej idealnej Marzeny to dopiero jest wszystko nie tak. Ja nie mogę tego zdradzić, ponieważ tu bym um, troszeczkę...
Czyli z bliska okazuje się, że nie jest to wszystko takie doskonałe jednak.
Oczywiście, że nie, wręcz przeciwnie, tam dopiero jest nie tak.
W każdym razie to, co się dzieje, czyli to kolejne spotkanie pani bohaterek Ewy, Moniki i Marzeny, no to jest taki szereg zdarzeń, które odwracają życie bohaterek. I ta pani książka też, też jest trochę odwrócona, jeżeli chodzi o konstrukcję. Skąd taki pomysł, żeby była jedna historia i dwa zakończenia?
No, no właśnie, no dlatego, że na pewnym, ale ja już się przyznaję, nie, nie mam tutaj, tutaj nic do ukrycia, absolutnie, zresztą jest to, to powiedziane w książce na pewnym etapie, dokładnie przy rozdziale dziewiętnastym, gdzie ja się przyznaję, dlaczego zrobiłam właśnie tak.
Niech pani nam zdradzi autora tego pomysłu.
Otóż na pewnym etapie tworzenia dotarło do mnie, że ja muszę w jakąś, ja muszę obrać jakiś kierunek. Jeżeli ja zrobię, czy moja bohaterka zrobi tak, to moi czytelnicy mnie, mnie po prostu zamordują, że ja mogłam zrobić w ten właśnie sposób. Natomiast jak ja zrobię inaczej, to też mnie zamordują. A jak zrobię raz tak i raz tak, to będzie dobrze. To czytelnik będzie mógł sobie wybrać, które zakończenie mu się bardziej podoba. No i zadzwoniłam wtedy do wydawcy i zapytałam, czy w ogóle jest w stanie przełknąć coś takiego jak podwójne zakończenie, czy to w ogóle się takie rzeczy praktykuje i tak dalej. Tymczasem usłyszałam, że, że no niekoniecznie się tak praktykuje, ale możemy spróbować i rzeczywiście ym, możemy to w ten sposób zrobić. Yy, no i tak też, tak też się stało, że od pewnego momentu, gdzie w książce czytelnik podejmuje jakby własny wybór, czyta książkę do końca. Jeżeli mu się zakończenie nie spodoba, może książkę odwrócić jakby do góry nogami, czytać od tyłu kolejne zakończenie, czyli znowu startuje w tym rozdziale dziewiętnastym i tam już ten główny wątek idzie w zupełnie inną stronę.
Czyli jedno zakończenie po prostu jest takie, że głaszcze po serce i miód na ciało, a drugie takie mocno zaburzone, przewrotne, w którym nic nie jest takie, jakim się na początku wydawało.
Nie, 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 nie. Oba są okej, oba są okej, tylko że są inne.
No właśnie, <laughs> chodzi o to.
No właśnie.
I teraz zajrzymy do środka książeczki, bo ja ją mam. I pani tam, oczywiście książkę czyta się bardzo szybko, chociaż ona ma ponad czterysta stron chyba, tak mi się wydaje. Bo jakby tu liczyć z tymi zakończeniami, z tymi...
No właśnie, tam te strony idą odwrotnie, więc na etapie redakcji, korekty my mieliśmy tutaj niezły, niezły zgryz, bo ja musiałam na pewnym etapie pracy nad tekstem już trzymać komputer do góry, do, ten laptopa do góry nogami.
Mhm. Jak liczyć tę stronę?
<laughs>
Napisała pani, strona w ogóle nie jest oznakowana, więc to jest gdzieś trzysta siedemnaście, osiemnaście, trzysta dziewiętnaście ta strona.
Mhm.
Napisała pani tak: gdy pisałam historię o perypetiach Marzeny, w pewnej chwili moja bohaterka stanęła na rozdrożu. Nie miałam pojęcia, w którą stronę powinna pójść. Doszłam wtedy do wniosku, że czego bym nie zrobiła, to i tak na moją głowę posypią się czytelnicze gromy. Posypały się po dwóch zakończeniach? Ma pani już jakiś odzew?
Nie, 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 jest, jest okej, póki co jest, jest w porządku. No należy pamiętać, że ta książka dopiero co się ukazała, więc jeszcze no, niewielu czytelników przeczytało, ale wszyscy ci, którzy już mieli okazję, to tak też się wahają, czy pierwsze zakończenie, czy drugie i tak, tak nie ten, ale generalnie, generalnie pomysł został dobrze przyjęty, więc, więc się udało, więc odetchnęliśmy razem z wydawcą, że jednak to, był, to była dobra droga.
Ja otrzymałam z wydawnictwa Prebook i tam między innymi, no ciekawe są te pomysły na pomyłki, na humor, na refleksję, co w życiu naprawdę jest ważne i co najciekawsze. No i te po raz pierwszy się spotkałam z czymś takim. To dwa alternatywne zakończenia. Więc jeżeli książkę odwrócimy, tak jak pani powiedziała, okładką i <laughs> przewrócimy znowu, tak, i zaczynamy czytać od tyłu, jak to niektórzy mówią, na abarotno.
No, zaczniemy czytać od tyłu.
To zaczynamy od rozdziału dziewiętnastego, jak pani powiedziała, tam jest potem dwudziesty, dwudziesty pierwszy, dwudziesty, dwudziesty drugi i się kończy. I znowu przekręcamy książkę od okładki przedniej. To zresztą słychać, jak ja szeleszczę. No i czytamy Wszystko nie tak dwa. Bardzo ciekawy pomysł. Wydaje się, że pomysł taki konstrukcyjny, powiedziałabym lekko zaskakujący, ale jak pani myśli, czy to jest to, co pisarka gotowa na wszystko, taka jak pani Izabella Frączyk, Jest przygotowana na te dwa zakończenia, czy może jeszcze na inne, kolejne, trzecie chociażby?
Pani redaktor, to nie jest tak, że jestem przygotowana na zakończenia, po prostu tak mi się, tak mi się to po prostu robi w trakcie pisania, bo ja nie mam koncepcji na całość, ja nigdy nie wiem, co będzie na następnej stronie. Ja bardzo zazdroszczę moim na przykład koleżankom po fachu, które mówią, że mają konspekt na, nie wiem, na kilkadziesiąt stron, że mają rozpisane sceny bohaterów, one wszystko wiedzą, co będzie w następnych kolejnych rozdziałach i tylko uzupełniają ten swój, ten swój plan, bardzo misternie przygotowany. Ja tego nie mam. Ja piszę ze strony na stronę i tymczasem zrobienie tego właśnie podwójnego zakończenia po prostu, no cóż mogę powiedzieć, tak mi po prostu wyszło. Natomiast już na trzecie się nie porywam, natomiast tutaj korzystając z okazji, że mogę, że mogę porozmawiać z panią i, i tutaj powiedzieć parę słów słuchaczom Radia Zachód, właśnie na stronie, na fanpage'u mojego wydawcy Pruszyński i Spółka na, na Facebooku został całkiem niedawno ogłoszony konkurs, gdzie um, prosimy czytelników, którzy, aby po lekturze tej, tej, tej właśnie powieści napisali pomysł na dwie strony, na trzecie zakończenie.
No i to jest właśnie to pytanie, które pani zadałam.
I
Czy jest pani przygotowana na trzecie zakończenie?
no jestem przygotowana na mnóstwo innych zakończeń, ale już nie mojego autorstwa i dlatego teraz już z wypiekami na twarzy czekamy na to kolejne, że będzie najlepsze, ponieważ
Z racji tego, że chciałam... Ja, ja wiem. Ja zrobiłam taką estrujkę, wie pani, jak się do nas jedzie, taką estrujkę pod to trzecie zakończenie, taką autostradę zrobiłam, <laughs> więc myślałam, że my teraz już więcej o tym konkursie powiemy, bo ja bym bardzo chciała zachęcić, a wiem, że w województwie lubuskim, bo panie, jak już rozdam te książki pani autorstwa, to jeszcze potem dzwonią i panowie też, czy jest, czy jest y, pani Izabeli Frączyk książka. W związku A coś mi się wydaje, że niedługo pani będzie w województwie lubuskim, o tym jeszcze powiemy, jeżeli dojdzie do spotkania czy z czytelnikami.
jej, no miło mi ogromnie.
Natomiast ten konkurs jest o tyle ciekawy, że on się już rozpoczął, czyli konkurs y, należy napisać swoją propozycję trzeciego zakończenia historii książki. Wszystko nie tak. Ten tekst do pięciu tysięcy znaków należy przesłać na adres mailowy. Znajdą to Państwo pod adresem mailowym konkurs wszystko nie tak małpa pruszyński media kropka p l. Wystarczy po prostu chyba wejść na Pruszyński Media i tam, czy na Pruszyński i tam, tam będzie, bo nowości są na pierwszej stronie.
Tak, tak, na fanpage'a najprościej i tam, tam przeszukać.
Mhm.
Albo, albo na mojego fanpage'a, tam wszystko jest udostępnione.
I ten konkurs trwa do...
Aż do końca marca, ponieważ wiemy, że to nie jest takie proste, no bo trzeba przeczytać książkę, jedno zakończenie, drugie zakończenie, najlepiej jeszcze dwa tomy, jeżeli ktoś jeszcze nie zna, plus do tego no, wymyśleć trzecie zakończenie, jakoś je um, z siebie jakby, <laughs> jakby wykreować na tych, na tych powiedzmy maksymalnie dwóch stronach. No i będzie jury rozstrzygać tutaj zwycię- kto zwycięży. No i główną nagrodą będzie, będzie dzień spełniony, spędzony z moją, w moim towarzystwie. I oczywiście przyjadę do zwycięzcy, ponieważ jestem gotowa na wszystko, więc nawet na Półwysep Helski mogę dojechać i pod obwód kaliningradzki, <laughs> także, także jest
Cały dzień. Ja tylko może jeszcze dodam, że to do dnia dwudziestego kwietnia jury powołane spośród autorów nadesłanych odpowiedzi wyłoni zwycięzcę, bo to zwycięzca może być tylko jeden, tak? Tego trzecie zakończenie.
tylko jeden, ale mamy też w zanadrzu jeszcze parę wyróżnień, więc, więc zachęcamy. To nie jest tak, że, że będzie tylko jeden zwycięzca i to, to w ogóle tak szkoda startować. Także już mamy sporo zgłoszeń, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Czy, czy mogę się dowiedzieć uprzejmie, bo zaraz będziemy kończyć, żeby zadzwoniono po pani książki. Mogę się dowiedzieć, co będzie atrakcją tego dnia? Oczywiście pani pisarka gotowa na wszystko, ale czy pani już ma y, wymyślony ten dzień? Co będzie pani
Otóż nie, to właśnie zależy od zwycięzcy.
robić ze zwycięzcą właśnie?
Zależy od zwycięzcy, jeżeli będzie trzeba po, posiekać na przykład jarzyny na sałatkę albo wyprasować, nie wiem, ubrania, to proszę bardzo, ja to wszystko zrobię. Więc, <laughs> więc jestem, mówię, gotowa na wszystko. Możemy zwiedzić okoliczne atrakcje, możemy, y, możemy odwiedzić ważne miejsca dla, y, dla zwycięzcy, więc y, po prostu przyjeżdżam i jestem do dyspozycji. Więc w ten sposób, w ten sposób możemy to tak trochę nie dopowiadając zakończyć.
Pani Izabella Frączyk i proszę bardzo, jest gotowa na wszystko.
<laughs> Jestem, wyjdę na spacer z psem, wydoję kozę i co tam trzeba będzie zrobić, wyplewię marchewkę, przerwę. Proszę uprzejmie. <laughs> Jestem gotowa na, na wszystkie atrakcje.
No, ja już widzę zainteresowanie naszego <laughs> realizatora bardzo mocne, więc w związku z tym zachęcam Państwa do pomyślenia nad tym trzecim alternatywnym zakończeniem. Musi być takie, że po prostu um, że, jury tak i będzie draka, że, że hej.
Buty wpadną wszystkim.
Pani chyba sama powiedziała gdzieś w jakimś wywiadzie, że pisze pani książkę, książki obyczajowe z odrobiną komedii.
Tak, z takim ukłonem w stronę komedii w ogóle.
Z ukłonem w stronę komedii, tak.
Tak, tak, to jest moje takie flagowe hasło.
Bardzo proszę o jedno zdanie do naszych słuchaczy w sprawie Wszystko nie tak dwa.
No cóż, no, korzystając z okazji, muszę Państwa tutaj skorzystać, no muszę skorzystać z okazji, żeby zaprosić Państwa do lektury Wszystko nie tak jeden i Wszystko nie tak dwa, bo naprawdę to podwójne zakończenie jakby uzasadnił ten tytuł. Powiedziałam do wydawcy, ja mówię, drodzy moi, ten tytuł pozwala nam na dodatkową dozę szaleństwa, więc zaszalejmy. Także jeżeli chcecie Państwo zafundować sobie pewną dawkę szaleństwa, zapraszam Państwa serdecznie do lektury.
Bardzo dziękuję.
Ja również.
Życzę, życzę dobrego wieczoru. Izabella Frączyk była gościem Radio Wieczoru, Radia Zachód.
I do usłyszenia. Być może do zobaczenia.
Do usłyszenia. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.